Siemanko, moi drodzy, witam was w kolejnym odcinku z Margonem. Moi drodzy, ogólnie to w ostatnich dniach też miało być kilka tych odcinków, odkąd wszedł ostatni. Natomiast nie wiem, czy to będzie teraz tak wyraźnie słychać. Natomiast pochorowałem się. Tak odrobinę. Poszły mi całkowicie zatoki. Umieram. Dzisiaj jest pierwszy dzień, kiedy jest tak względnie. Więc powiem wam, że no trochę energii nie było do tego. Ale już mi się trochę też poluzowało w pracy. W tej pierwszej pracy, mniej ważnej, bo już nie mam na barkach całej redakcji, więc fajnie. Szef wrócił z urlopu. Natomiast no teraz to tak naprawdę cały wolny czas spędzam właśnie odpoczywając. Powiem wam, że wbiłem sobie do Mirthwood. To jest gierka, o której wam mówiłem ileś miesięcy temu, jak nie lat. <laughs> Gierka, gdzie NPC-ty są sterowane przez sztuczną inteligencję. Wbiłem sobie po długiej przerwie i powiem wam, że mnie na nowo zaczyna wciągać. I zastanawiam się, czy nie zrobić z wami całej kampanii. Bo tam jest coś na zasadzie, że mamy taką główną historię i sobie przez nią brniemy, a jak ją wykonamy, to jakby dalej możemy sobie czekać na aktualizację z jakimiś nowymi questami, nowymi elementami i tak dalej. No ja tak właśnie sobie na moim pierwszym świecie odkrywam powoli, co tam nowego dodali w ogóle przez ten czas, bo nie rok temu, ale blisko rok temu była jakaś tam aktualizacja świąteczna i tak dalej i trochę mnie wtedy ominęło. No i tak sobie przeglądałem wczoraj, dzisiaj i w sumie to fajne. W sumie to lubię. <laughs> Więc jeśli będziecie zainteresowani, to bardzo chętnie wam pokażę taki RPG. Jest możliwość kooperacyjna w sieci LAN. A że nie mam przyjaciół, to nie będę miał. <laughs> Natomiast jest szansa, jak wypuszczą już kiedyś multi, że na przykład z Menelem sobie zagramy. Myślę, że fajna opcja. Menel nie ma wyjścia po prostu, no. Zostanie postawiona przed faktem dokonanym. <laughs> Matko, zawsze mam w trakcie choroby takie dziwne odczucie po prostu tego, jak ja gadam. Tego w jaki sposób ja gadam. Bo gadam przez nos, tak. Mam zatoki kompletnie po prostu zabetonowane. Tak jak mówię, dzisiaj to i tak jest dobrze. Więc jak dzisiaj jest dobrze, to znaczy, że było źle. <laughs> Ubierajcie się ciepło, moi drodzy, myjcie rączki po każdym powrocie od ludzi.
I tyle. I tyle wystarczy. I będzie dwa razy mniej szans na to, nawet bardziej niż dwa razy mniej szans na to, że zachorujecie. Czy tam szans, zagrożeń, nazywajmy to jak należy. <laughs> Dobra, tu mamy 96. Mamy trochę tych zbirów pobitych. Skoczmy sobie na liściaste, żeby posprzedawać rzeczy. Kupmy sobie potki i lecimy według mnie na zachód od Mythar. Spróbujemy sobie może dwugłowe olbrzymy porobić, bo to jednak paladyn, więc wiecie. Kawka weszła. Wcześniej oczywiście Teraflu. Bardzo polecam. Powiem wam, że tak jak Teraflu Zatoki raczej nie jest najsmaczniejszym lekiem do picia, tak zawsze mi się pozytywnie kojarzy, bo zawsze dość dobrze działa. <laughs> Tak, takie złote rady wujka Zefira. Pijcie wszyscy Teraflu. Jedzcie wszyscy Prince Polo. Dobra. Co my tu mamy? Wężyki. Akurat ideolo. Super. Posprzedawajmy sobie wszystkie śmieciuchy. Tą postką chodziłem też trochę po centaurach. Dlatego mam tu jakieś tam cośki centaurowe. To też sobie przerzućmy do przodu. Ogólnie ten pal był pod któregoś kolosa robiony. Nie wiem. Nie ruszałem go od lat. I to dosłownie. I ostatnio jakoś przypadkowo sobie na niego wszedłem. I tak stwierdziłem, a dobra, to sobie na nim pogram. No to sobie gram, tak. <laughs> Pogadane. Więc no. Co jest, nie kupiłem tego? Przecież kupowałem. No. To stwierdziłem, a to sobie pogram na tym palu. Co mi to w życiu zmienia? Nie mam pojęcia. No, natomiast trzeba się przyzwyczaić na nowo. Bo zacząłem ruszać postaci, których ogólnie dawno nie ruszałem, więc żyć nie umierać. W sumie trutkę sobie tu wrzucimy. Czemu? Bo tak. Trzeba wykańczać te wszystkie błoga, bo to się samo wypycha, samo się po prostu zbiera. To, co mnie najbardziej zaskakuje, to to, że przyzwyczaiłem się do łowcy, tego na 105 już poziomie. Bo to była chyba jedna z najbardziej porzuconych przeze mnie postaci. I wróciłem i powiem wam, że się wciągnąłem przez to, że dostałem od was rady. Od jednego z widzów. Dostałem rady co do tego, jak go przekształcić pod expa, co nie? Bo tak jak mówiłem, no on był chyba pod jakiegoś kolosa. I tak mnie jakoś to zmotywowało. Fajnie jest mieć jasny cel po prostu, który chcemy osiągnąć na postce, żeby się nie znudziło granie nią.
No i rzeczywiście pojawił mi się taki jasny cel, więc do niego zapierniczam. Natomiast teraz przejrzałem szybko sobie na tym łowcy i po prostu nie było nic do zrobienia. W sensie wszystkie miałem zapchane, co? Zapchane miałem wszystkie ekspowiska. Bardziej, że miałem tam robić algulę dla Zakonu Równowagi. No i niestety, ale pusto. Szkielety też już były wybijane, więc no nie szło się pobawić. To co, widzimy się już chyba na ekspowisku? Nie, co wy. Chcielibyście, za fajnie byście mieli. Bijemy wszystkie te żmije, węże i inne duperelki. U mnie w ogóle całkiem dobrze jest z odpornością, z tego co widzę. 28% na tego, na trutkę. Ale to chyba nie wynika z tego, co nie? Nawet jeśli wynika, to ciul z tym. O, ja tu mam jeszcze szansę na łup. Nice. Zawsze to tam coś się zarobi, co nie? Tu mam tylko 40 milionów, no to wiecie, nawet no dobra, dozbroję się raz i tyle. <laughs> A zdałoby się więcej niż raz dozbroić. O właśnie, no i was chcemy sobie pobić, chłopaki. Żeby troszeczkę sobie podekspić przy okazji, więc dwie pieczenie na jednym ogniu. I questik, i ekspionko tutaj u chłopaków. A może jakiś uni wpadnie, coś się zarobi. Ogólnie zastanawiam się, ile bym miał kasy, jakbym ze wszystkich postaci z Gordiona zgrał sobie na jedną. Raczej szału by nie było, chociaż nie pamiętam, ile miała moja najbogatsza postać na Gordionie. Natomiast no, to jest z serii randomowe rozkminy, tak? Znaczy pewnie jak wyjdzie nowy świat, to zostanie mi sprawdzić to. Bo zazwyczaj przy jakimś świeższym świecie stare postacie z jakiegoś mniej aktywnego świata po prostu wywalam całkiem. To jest takie krótkotrwałe. To się nacieszyłem. Ojej, się nacieszyłem. Jak stara baba zabrzmiałem. Ojej. Jak Stasia z 1670. Polecam, jeśli nie oglądaliście. W drugim sezonie Stasia jest po prostu the bestia. Polecam gorąco. Jak ktoś oglądał, dawajcie znać w komach. Jakoś kawa jest bardziej gorzka, jak jest się chorym. Nie polecam. No ale i tak się przydaje, bo przynajmniej człowiek ma jakąkolwiek energię podstawową do życia. Szczególnie w chorobie to jest potrzebne. <laughs> Nie ma lekko. Dobra, myślę, że tutaj na górze tej mapki znajdziemy sobie jakieś jeszcze wężusie.
Czyli trochę zmarnowane, co? No to to sobie walniemy. Kurde, 40 błog na leczenie, no po prostu... Ja pierniczę. No dobra, teraz lecimy na Hero Błogo, będziemy niezniszczalni, najpotężniejsi na świecie. Więc no. A weźmy sobie ich jeszcze dziabnijmy. No tego elitkę, no to na 96 to nie zrobię na pewno. Tym bardziej, że jest w grupce. Natomiast te tutaj pary, to myślę, że tam luźno. Dokładnie, no właśnie. Level sam się nie wbije. I tak zacząłem wszystkie postki expić i w sumie to będę musiał wybrać sobie, którą postkę na którego kolosa przygotować, no bo jednak nie będę jechał cały czas na tym. Na ekspowiskach po prostu wszystkimi postaciami, no bo idzie oszaleć. Natomiast pod jakiegoś kolosa jakbym sobie przygotował, to byłoby w sumie pozytywnie. Fajna opcja. Tutaj kolega ma jaki level? Kolega ma level 9.4 mag. No to ładnie se radzi, jak tam ich pobił. Chociaż widzę, że jakieś pary zostawił. No cóż no. Są magowie i magowie. No już myślałem, że nie ma tutaj przejścia, ale jednak jest. Co to mnie prowadzi do... A, do zbożowego. No dobra, to idziemy do zbożusia. Także dzisiaj taki chillowy, lightowy odcinek. Nawet nie pamiętam, o której zacząłem nagrywać dla was. Ale wybaczcie mi dzisiaj mój stan intelektualny, gdyż wynika on przede wszystkim z sytuacji zdrowotnej. Więc no niestety moje zdolności kognitywne są dość obniżone dzisiaj. I w ogóle. <laughs> Żeby nie brzmieć za mądrze, trzeba powiedzieć i w ogóle. Albo i tak dalej. To co, jakieś centaury? No zaraz level up, no to myślę, że można, co nie? Nie zaszkodzi. Ręczki mamy do sprzedania. Tam gościu poszedł w takim kierunku, że być może skończy na molochach. Bo molochy są słabsze niż dwugłowe olbrzymy. A, nie skończył na molochach? Ha! Albo molochy są wybite, albo się cofnął. Mam nadzieję, że się cofnął. Bo to bym jeszcze porobił takie moloszki. 8:30. Moi drodzy, zgadnijcie, kto ma dzisiaj do pracy na 10. Oczywiście, a jeszcze muszę się wykąpać, ogarnąć. Wiadomo, że wysuszyć włosy. No bo przecież nie chcę się bardziej doprawić, tym bardziej, że zaraz mi się urlop zaczyna. Więc no. Ja akurat nie jestem z tych, co lubią chorować. Niestety nie mam miłych wspomnień ze szkoły, że się chorowało i siedziało przy kąpie, tylko chodziło się wtedy do szkoły. Także nie polecam.
Matko, serio, ta kawa mi dzisiaj jakoś nie smakuje. Nawet nie pamiętam, jaką piję. Po prostu się to wsypuje i robi. Ale wiem, że szukałem jakiejś tam fajniejszej takiej smakowo. Któraś arabika to chyba będzie. Dobra, tutaj mamy pusto, ale tutaj było pusto. Sprawdźmy sobie tam podziemia. No i niestety, ale gościu nam wybił te moloszki. Cienko, cienko, moi drodzy. A gdyby tak skoczyć jeszcze szybko sprawdzić sobie tamtego gnojka, no sprawdzimy. Łowcuś. Jak tam nic nie będzie, to chyba sobie odpuścimy na dzisiaj. I tak mamy odcinka w sumie nie wiem ile. <laughs> Czy 15 minut, czy ile. O, tutaj też mamy questika. Więc póki nikt mi tutaj ich nie wybija, a one widzę, że tak bardzo powoli się odradzają, to sobie porobimy algule. To jest jedno z najbardziej omijających mnie ekspowisk, odkąd zostało zaktualizowane. Znaczy, co się dziwić, mam postkę na inne, mam postki moje główne na inne przedziały. Ale jakoś bardzo mnie ominął, jakby, nie wiem, ten upgrade tego ekspowiska. Przez co po prostu jest tak dziwnie mi na nich expić. No ale cóż, tutaj sobie też porobimy szkieletki. Ja wiem, że da się lepiej, ale tak szczerze jakoś nie wiem. Szkielety to jedno z moich ulubionych expowisk w ogóle ever. Nie wiem, skąd mi się to wzięło. Ogólnie na pewno ma trochę też wpływ to, że tutaj się czuję jakąś taką nostalgię co do pustyni, bo tutaj za moich czasów tutaj się przechodziło z wielkim trudem przez Leszego z 68 levelem. Plus tutaj był zawsze fajny zarobek z kości, bo się je zbierało i sprzedawało. <laughs> A kiedyś zarabiało się naprawdę słabo w tej grze, więc wszystko było na wagę złota, dosłownie, no bo złoto. I kwestia była taka, że na pustyni też z miłych wspomnień znalazłem pierwszy raz jakiś taki itemek. On dalej jest w grze, z tego co wiem, albo przynajmniej był jeszcze do niedawna. To jest jakiś tam pierścień, coś takiego ze szkieletu właśnie. Taki warty 20k. I nie wiem, znalazłem to leżące na ziemi. To były jeszcze czasy, kiedy rozrzuty były bardzo popularne.
Teraz już chyba nie ma w ogóle rozrzutów. Może ktoś czasem dla beki sobie i nostalgii puści coś na glebę. I znalazłem wtedy ten pierek i dla mnie to była mega gruba kasa. Ja pamiętam, że w tamtych czasach osiągnąłem sobie dość, może nie tak mega szybko, ale jak już mi się udało pierwszy krok zrobić w kierunku wzbogacenia, to wyszło tak, że chyba 200k osiągnąłem w stosunkowo krótkim czasie. Ja byłem zachwycony po prostu. Więc powiem wam, że taka fajna wspominajka ze starych czasów Margonem. 200k to było przyzwoicie i podstawowo dobrze. Tak wam powiem. Kiedyś nawet nie prosili ludzie o 1M, tylko na przykład o 100k albo chociaż o 10k. No teraz jak żulą, no to żulą przynajmniej o 1M, co nie? Czasem o więcej. To też mówi sporo o czasach. No ale wiecie, inflacja, co nie? Teraz się prosi o 1M, nie o 100k. Inflation, motherfucker. Zajrzyjmy sobie jeszcze do Alguli. Mamy bezpieczne godziny, więc możemy zajrzeć sobie nawet gdzieś tam dalej, głębiej. Bo widzę, że tutaj gracz nie odpuszcza. Ostro sobie XP. Batman, co? A Bratan. Także ten. Ciekawe jak tam Adolf Jackler z poprzedniego odcinka. Mam nadzieję, że dobrze się bawi. Adolf Jackler, jeśli to oglądasz, to pozdrawiam. <laughs> W ogóle to może być dobra kmina, bo gość może kiedyś sobie wygooglować swoją nazwę margonemską. Nie wiem, może żeby znaleźć na przykład swój profil czy coś. I nagle wyświetla mu się w Google'ach, że ktoś nagrał odcinek, gdzie w tytule jest jego nazwa. No ja bym był mile zaskoczony. <laughs> Więc mam nadzieję, że Adolf Jackler już żyje. A wejdźmy sobie głębiej. W Jacklera. Nie. Tam dopiero się będą odradzać. No to widzicie, no to taka przykra dola, że trzeba kawałkami tutaj rozwalać. No ale czego się nie robi dla questów, tak? Czekam w ogóle cały czas na Halloween. Dzisiaj mamy co? Piątek. Dzisiaj mamy piąteczek 17. Myślałem, że później. No to wtorek lub środa. Chyba we wtorki wchodziły te eventy. Ja wam zresztą mówiłem w ostatnim odcinku. Ale na 100% powinien wejść już w najbliższym tygodniu. Zresztą nie bez powodu ten kalendarz tutaj jest w gotowości. Nie możemy go podejrzeć, chociaż kurde strasznie późno byłoby na pokazywanie herosów, bo przynajmniej mi się nie przewinęło, żeby Margonem pokazywało herosów.
A zazwyczaj pokazują chyba tak z tygodniowym wyprzedzeniem na Instagramie. Zresztą na fejsie chyba też. Więc nie wiem, nie wiem, ale mam nadzieję, że już się zacznie i ja chcę, żeby to była kuźwa porządna halloweenowa mapka. Please, kurde, please. Przecież najlepsze, co istnieje w Margonem, to halloweenowe mapki. I tu nie chodzi o to, żeby miasto sobie przetworzyć i tam o, dodajmy sobie dynię. Chociaż to też robi robotę, ale chcę po prostu, żeby było przeniesienie się na jakąś alternatywną wersję może jakiegoś miasta i żeby po prostu tam sobie ogarnąć questyki. Tak jak było, jedno z najbardziej kultowych to było halloweenowe Tornek, gdzie był Morfeusz, były wiedźmy, była rzeka krwi i tak dalej, i tak dalej, co nie? I to było coś. To był klimat, za jakim właśnie, kurde, tęsknię. Dajcie znać, czy kojarzycie jakieś eventy, jakieś mapki, jakieś cośki związane właśnie z takimi eventami, które wam bardzo zapadły w pamięć. To mnie bardzo ciekawi, bo naprawdę dla mnie halloweenowy Tornek z krwawą rzeką to było to. Dobra, moi drodzy, to będzie tyle w dzisiejszym odcinku. Mam nadzieję, że wam się spodobało. Jeśli tak, zostawcie lajka, skomentujcie, zasubskrybujcie mój kanał, bo będzie tego tylko więcej. I do zobaczyska w kolejnych odcinkach. Cześć!